Witam, nazywam się Przemysław Piskorz. Chciałem przedstawić wykonywanie kopii zapasowych oraz odtwarzanie systemu w SLES 11. Aby wykonać kopię zapasową, należy wejść w komputer, JAST, zakładka System, kopia zapasowa systemu. Jeżeli nie mamy dostępnego profilu, należy profil utworzyć. Wybieramy zarządzanie profilami, dodaj, podajemy nazwę nowego profilu, zatwierdzamy OK. Wybieramy lokalizację kopii zapasowej. W moim przypadku będzie to plik lokalny. Wpisujemy nazwę pliku z bezwzględną ścieżką do niego. Wybieramy typ archiwum. Są dostępne również opcje. Utwórz archiwum wieloczęściowe. Klikamy OK. Przechodzimy dalej. Teraz mamy dostępne opcję tworzenia kopii zapasowych. Zaznaczamy wyświetl listę plików. W moim przypadku oznaczę opcję dołącz pliki nienależące do żadnego pakietu. Możemy także dodać opis kopii zapasowej. Dostępne są opcje zaawansowane. Przechodzimy OK, dalej, dalej. Teraz mamy warunki wyszukiwania. Podajemy katalogi, które mają być włączone do wyszukiwania lub katalogi wykluczone z wyszukiwania. Przechodzimy dalej, klikając OK. Tak oto utworzyliśmy profil. Aby utworzyć kopię zapasową, klikamy Utwórz kopię zapasową. I czekamy. Teraz widzimy pliki, które wejdą w skład kopii zapasowej. Wybieramy zaznacz wszystkie i przechodzimy dalej. Teraz jest wykonywany proces tworzenia kopii zapasowej.
Teraz widzimy podsumowanie tworzenia kopii zapasowej. Możemy zobaczyć szczegóły. Zatwierdzamy OK. Jeszcze raz OK. Tak oto utworzyliśmy kopię zapasową systemu. Klikamy OK. YaST oprócz tego, że umożliwia wygenerowanie kopii zapasowej systemu, może także odtworzyć archiwalną konfigurację na zainstalowanym systemie. Aby uruchomić proces odtwarzania, należy przejść ponownie do zakładki System i uruchomić odtwarzanie systemu. Podajemy bezwzględną ścieżkę do naszej kopii zapasowej. Przechodzimy dalej. Teraz widzimy właściwości archiwum, opis archiwum. Możemy sprawdzić także zawartość archiwum. Zatwierdzamy OK. Mamy możliwość sprawdzenia opcji zaawansowanych. Zatwierdzamy OK. Przechodzimy dalej. Teraz widzimy listę pakietów do odtworzenia. Wybieramy wszystko. Zatwierdzamy OK. Teraz jest widoczny proces odtwarzania plików.
Czas trwania tego procesu zależy od rozmiarów wczytanej kopii oraz wydajności sprzętowej komputera. Widzimy teraz zapisywanie konfiguracji systemu. Na zakończenie na ekranie pojawia się okno informujące o szczegółach odtwarzania systemu. Przycisk Zapisz do pliku pozwala na zapisanie raportów z wykonanych działań. Możemy także zobaczyć szczegóły.
Kończymy pracę, klikając Zakończ. Tak oto wykonaliśmy poprawnie kopię zapasową systemu oraz odtworzyliśmy system w SLES 11. Dziękuję za uwagę.